Zobaczmy, jak działa narzędzie SEO w HubSpot. Narzędzie SEO jest dostępne pod marketingiem, witryna internetowa i wówczas klikamy w SEO. Tutaj pokazujemy Wam jeden z takich gotowych klastrów, które możecie sobie stworzyć. Jak to działa? Działa to w ten sposób, że po prostu tworzymy content w naszym HubSpocie. W tym przypadku jest to pillar page, który się nazywa Biznes w UK, wszystko co musisz wiedzieć. I to jest wpis na blogu. Jakie są najczęstsze zapytania do tego. Widzimy, jakie są miesięczne wyszukiwania oraz dorzucamy różnego rodzaju inne artykuły do tego. Czyli w tym jednym blogu jest wielki, ogromny blog i łączymy je w jeden klaster. Benefitem tego jest to, że po prostu Google nas lepiej rozpozna, będziemy mogli interlinkować i rozpozna, że jest unikalna treść. Możecie tworzyć sobie masę takich treści. To, co jest bardzo ciekawe, to jest efektywność takiej treści. Możemy z czasem sobie badać na przykład, w jaki sposób takie strony internetowe są konsumowane. Widzimy, że na przykład jak sprawdzić, czy firma działa legalnie. 4 minuty temu ktoś przyszedł na stronę z takiego keyworda działalność gospodarcza w Anglii. Bardzo ciekawe rzeczy można z tego potem wyciągnąć. I oczywiście, jeżeli ktoś wejdzie na stronę i kliknie w na przykład jakiś call to action i wypełni formularz, również będziemy wiedzieli, że na przykład ta osoba się z nami skontaktowała, a potem coś jej sprzedamy, więc wiemy dokładnie, jakie blogi nam performują, jeżeli chodzi o już fizyczne pieniądze. Przetestujcie sobie, bardzo fajne narzędzie dostępne w marketingu.